Dzień dobry. Adwokat Łukasz Frączek, Kancelaria Frączek. Od czasu do czasu w przestrzeni publicznej pojawiają się publikacje na temat zadłużeń polskich firm. Ten problem jest powszechny od wielu lat. Ustawodawca czy też władze naszego kraju próbują temu przeciwdziałać, wprowadzając różne regulacje. Jest specjalna ustawa, która tego tematu dotyczy. Natomiast ten problem jest niezmienny i dotyka w zasadzie wszystkich polskich firm. Z racji tego, że zadłużenie klientów może być, zwłaszcza dla małych firm, poważnym problemem, nasza kancelaria, wychodząc naprzeciw tych problemów, ma wypracowany model współpracy z klientami, jeżeli chodzi o windykację zadłużenia. Należy pamiętać, że odpowiednio wczesna reakcja na rosnące zadłużenie klienta jest konieczna do tego, żeby skutecznie taki dług odzyskać. Dlaczego? Otóż zadłużenie względem naszej firmy z pewnością nie jest jedynym zadłużeniem określonego podmiotu i zwykle zadłużeniu względem naszej firmy towarzyszy zadłużenie względem również innych firm. Rosnące zadłużenie danego podmiotu, danej firmy może z kolei powodować daleko idące konsekwencje w postaci wszczęcia przez ten podmiot postępowania restrukturyzacyjnego, które w znaczącym stopniu może ograniczyć działania windykacyjne względem niego, ale również może spowodować upadłość takiego podmiotu, co zupełnie w zasadzie wykluczy możliwości ściągnięcia zadłużenia w stosunku do takiego kontrahenta. Dlatego warto zawczasu zadbać o wszczęcie procedury windykacyjnej i skuteczne ściągnięcie zadłużenia w stosunku do tego klienta. Nasza kancelaria proponuje sprawdzone rozwiązania oparte na długoletnim doświadczeniu w windykacji należności. Przede wszystkim ten proces oparty jest na ścisłej współpracy pomiędzy kancelarią a służbami księgowymi naszych klientów. Ten proces oparty jest na odpowiednio wczesnej reakcji na rosnące zadłużenie klienta. Znacząca część tych naszych działań, tego naszego procesu odbywa się poza sądem. Wiemy, zwłaszcza w obecnych czasach, to może ulec zmianie, ale na chwilę obecną sądy są przeciążone i procesy sądowe trwają długo. Dodatkowo odpowiednie działanie ze strony przeciwnika procesowego może ten proces nadmiernie wydłużyć. Mając tego świadomość, staramy się jak najwięcej naszego wysiłku włożyć w odzyskanie długu na etapie jeszcze przedsądowym. Mamy różne możliwości. Możemy spowodować, że dłużnik podpisze ugodę, uzna dług, Zobowiąże się do spłat ratalnych. Wiemy również, i to wynika z naszego długoletniego doświadczenia, że reakcja na wezwanie czy też inne pismo ze strony kancelarii jest zupełnie inna niż reakcja albo jej brak na wezwania ze strony klientów bez oznaczenia takiego wezwania logo kancelarii. Osobiście uważam, że każda firma powinna zadbać odpowiednio o proces windykacyjny i wdrożyć albo wewnątrz odpowiednie rozwiązania, albo skorzystać z usług firm zewnętrznych. Jeżeli mają Państwo problem z rosnącym zadłużeniem swoich klientów, proszę pamiętać, że im dłuższy proces odzyskiwania długów, tym mniejsza szansa na jego skuteczne ściągnięcie. Jeśli potrzebują Państwo wsparcia w odzyskiwaniu swoich należności, zapraszamy do kontaktu. Kancelaria Frączek pozostaje do Państwa dyspozycji.